Nie wiecie.
13. Posterunek. W niedzielę o 13 w Rudak 2.
Ej, a im to się dobrze razem układa?
No ba, są dopasowani jak kupony do zakupów.
Teraz w Realu dopasuj kupony do swoich zakupów. Do wyboru setki ofert. Kuponów szukaj w specjalnej strefie w sklepie. Real z przyjemnością.
Zakupy są jak puzzle.
Instytut NETI. Setki godzin badań, dziesiątki eksperymentów i tylko jeden wniosek. Przyszedł czas na rewolucję! Czas zniszczyć ostatni ograniczacz internetu. Od dziś nie będzie się głowić 2 czy 20 megabitów. Po prostu jaki masz drut, taki masz internet. Już od 25 zł miesięcznie. I to bez lojalek. 801, 802, 803. Netia.